Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka szybka, szybka robótka. Mam nadzieję, że szybka. Rozbieram taki oto alternator. Widzę, miedziuchy tam sporo powinno być w środku. Do tego jest tutaj kabel z miedziuchą. Widać? Widać chyba. Sama miedziucha. Nie wiem, od czego to jest. Nie ma żadnej tabliczki. Nic tu nie znalazłem. Jakiś stary alternator. Zobaczymy, ile on waży. Wszystko zakurzone, bo tu drewno szlifowałem. Ile? Z 5 kilo? Więcej. Razem z tym kabelkiem 7 kg 124 gramy. Rozbiorę go, zobaczymy, co uda się odzyskać. Liczę na miedź i troszkę aluminium. Głównie miedź. Dobra, biorę się do roboty. Co tutaj rozebrać? A, tu są szpilki. Mam nadzieję, że pójdzie łatwo odkręcić. I tyle. Dobra, jedziemy z tym sprzętem. Tu mamy sprzęgiełko. I kurczę, nie dam rady go wykręcić, bo tu trzeba mieć taki klucz, taką tulejkę. Specjalny klucz tu się wkłada. Torksa w środek i się odkręca. Ale tak patrzyłem, to to sprzęgiełko jest sprawne w ogóle. W jedną stronę się obraca, a w drugą mocno trzyma.
Czyli dobrze działa. Dobra, także nie wiem, jak to tu teraz rozebrać. Chyba młotek pójdzie w ruch. Młotkiem tu obstukam tą obudowę aluminiową i tyle. Nie będę się tutaj bawił z tym. Poczekajcie, pójdę do imadła na dwór, do takiego dużego, wkręcę sobie to i tą obudowę obstukam. No, rozbiłem tą obudowę. Tu jeszcze takie tulejki miedziane. Znaczy ten, no miedziane. Wydobyłem, a ten wirnik to poprzecinałem te elementy. Uzwojenie przeciąłem z jednej strony, z drugiej i powinna mi tutaj miedziucha ładnie wejść. Teraz ją wydłubiemy. Dobra. No, z samego wirniczka tyle miedziuchy. Troszkę tego było. Jeszcze teraz muszę tutaj wydłubać to.
No, wybiłem tą miedziuchę z tego elementu. Dobra, teraz tylko tutaj porządek zrobić, posegregować. Tu jeszcze aluminium muszę odzyskać, bo to jest plastyk i chyba miedziane jakieś takie druty jeszcze i troszkę aluminium. Tu też troszkę aluminium i miedzi. I przejdę do podsumowania. No i tak to wygląda. Aluminium, miedziuchy sporo. Tutaj miedź pobielana i stal taka drobna, no i ten główny element z sprzęgiełkiem. Dobra, wrzucam wagę i ważymy. Stal. Stali mamy 4 kg 222 g po złotóweczce 4,22. Aluminium odlew 968 gramów po 7 zł. 6 zł 78 groszy. Narastająco 11 zł. Teraz wrzucimy miedziuchę. Pojemnik wytarowałem, dlatego tu jest na minusie. Wrzucamy miedziuchę, policzę to jako miks. I te elementy małe też wrzucę jako miedź miks. Ile tego mamy? Kilogram 432 po 32 zł i 30 groszy. 46 zł 25 groszy. Łącznie za alternatorek wyszło 57 zł i 25 groszy. Myślę, że wynik bardzo dobry. Pracy dużo nie było. Najwięcej to tutaj, żeby tą miedziuchę wydłubać, a tak to szybko i sprawnie. Ten przewód też moment obskrobałem. Cienki taki był, tylko igielit, rozciąłem i to ładnie wyszło. Także ja jestem zadowolony. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. I co? Trzymajcie się i do następnego. Cześć. Hej.